Cześć wszystkim, witajcie kochani z nowym rokiem. Mamy troszeczkę nowe miejsce. Postanowiłem spróbować tutaj jakby zrobić takie tło z mojego kącika, gdzie mam praktycznie bardzo dużą część mojej kolekcji. Nie wiem, czy to akurat widać w kadrze. Tutaj jest nowy mikrofon, który mam nadzieję też doda troszeczkę lepszego dźwięku. Mam nadzieję, że będzie mnie dobrze słyszeć, więc z góry prośba o wyrozumiałość. Będę nad tym pracował, żeby dopracować jakby, nie wiem, może modulację i też jak ten mój dźwięk brzmi. Tak pokrótce was tylko tutaj pokażę wam tutaj Tsubasa na PlayStation 2, w tle Shenmue. Oczywiście tutaj zrobiłem taką wystawę, żeby wam pokazać na przykład Sega Rally 2006, którą już prezentowałem. Zaraz obok Sega Rally 2 i takie modele z... To są takie, co 2 tygodnie wychodziły, dalej wychodzą, taka kolekcja samochodów rajdowych historycznych. Tutaj mamy Lancia Delta Integrale, tutaj mamy Toyota Celica Turbo z napędem na 4 koła. Oba te samochody to gwiazdy pierwszej Sega Rally, ale też występują w Sega Rally 2. Tutaj na dole nie widzicie tego do końca, tak tutaj jest Ford Focus WRC, bardzo znany, zwłaszcza w Colinie McRae 2. Tutaj właśnie jest Colin 1, V-Rally 2, tam też możemy tym Focusem pojeździć. No i oczywiście taka gratka dla nas, Polski, to jest Subaru Impreza, którym jeździł Krzysztof Hołowczyc, to jest akurat rajd polski 1997, bardzo fajny. Tutaj mamy wszystkie gry na Dreamcasta, na Saturna, te crossovery X-Men versus Street Fighter i tak dalej. Tak więc mam tutaj wszystko sobie fajnie poustawiałem. Tutaj kolekcja gier z PSX-a, tam dalej też. Jest tutaj też Virtua Fighter, Saturn, tak więc no dzisiaj sobie, akurat o tym dzisiaj nie będziemy rozmawiać, ale będzie kilka ciekawych tematów, dlatego pijemy kawkę i lecimy z materiałem. Zapraszam. Dobra, jestem z powrotem, mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Będę tutaj co jakiś czas patrzył sobie, kontrolował, czy odnośnie mikrofonu. Mam nadzieję, że wszystko dobrze będzie zbierać i tak dalej. To co, słuchajcie, lecimy. Nawiążę do materiału Bartka, który niedawno wrzucił na swój kanał Tactical Gamer materiał odnośnie jego top 5 z zeszłego roku. Ja też wrzucę swoje top 5, bo myślę, że planujemy z chłopakami się spotkać, żeby zrobić podsumowanie takie większe, więc tam pewnie będziemy wrzucać top 10 każdego z nas. Tak więc lecimy. Zacznę od mojego top 5 i to będzie top 5 w kolejności od Od ostatniej pozycji, od top 5, od piątego miejsca do pierwszego. Tak więc piąte miejsce u mnie Sonic Superstars. Bardzo fajne odświeżenie Sonika. Podobało mi się design poziomów, walki z bossami, te nawiązanie do dawnych Soniców, ale też taka jakby nowe, świeższe podejście. Tak więc to jest mój numer 5. Numer 4. To się akurat pokrywa z listą Bartka. Warhammer Space Marine 2. No, tak jak Bartek powiedział, zgadzam się z nim w całej rozciągłości. Prawdziwa gra, 100% gry w grze. I pod względem historii mamy spójną historię, świetną rozgrywkę, bardzo dobrze to jest pokazane graficznie, naprawdę majstersztyki, jeśli chodzi o rozgrywkę, no, bawiłem się przednio, nawiązania oczywiste do Gears of War, tak więc no, dla <laughs> osoby, która miała i dalej ma Xboxa 360 i ogrywała te Gearsy, no to po prostu jest no, cud, miód i orzeszki, tak? Dobra, lecimy dalej. Silent Hill 2 na miejscu trzecim. Bardzo dobrze się bawiłem przy tym remake'u. Bloober Team zrobił naprawdę bardzo dobrą robotę i uważam, że jest to must have dla fanów gatunku, ale też osób, które chciałyby poczuć jakąś taką właśnie wreszcie jakiś tego kopa w tej generacji. Uważam, że Silent Hill naprawdę bardzo fajnie się sprawdził. Wiele rzeczy rozbudowano, jest tutaj masa gry, więc zawartość z punktu widzenia jakby kosztu gry, a ilości gry jest naprawdę bardzo, bardzo na bardzo dobrym poziomie, więc polecam serdecznie. To jest moje miejsce trzecie. Moje miejsce drugie będzie dla Was zaskakujące, bo akurat nie trzymałem się jakby tego, żeby pokazywać i wrzucić gry, w które koniecznie musiały wyjść w tym roku, ponieważ na drugim miejscu u mnie jest wspaniały Sea of Stars. To jest edycja kolekcjonerska RPG, który no, skradł moje serce. Słuchajcie, jeśli jesteście fanami w JRPG-ów, no to polecam Wam. To jest akurat edycja, którą kupiłem wspólnie z Emilem. Zobaczcie, to jest podwójna okładka, bo tutaj jest okładka właśnie teraz z tym Seal PS5. Dostajemy do tego naklejki, dostajemy mapę i jeszcze instrukcję, tak więc coś, czego w dzisiejszych konsolach nie ma, w dzisiejszych grach. Polecam Wam serdecznie. Sea of Stars, no dla mnie to jest jeden z najlepszych JRPG-ów ostatnich lat. Jeśli tęsknicie za grami typu Suikoden, Wild Arms, czy też no może Final Fantasy, aczkolwiek tutaj jest bardziej taka grafika 2D pixel art, ale no jeśli tęsknicie za takimi grami, no to polecam Wam z całego serca. Sea of Stars teraz Wyczaicie to na pewno na aukcjach bądź też w sklepach w świetnej cenie. Warto dać szansę temu tytułowi, zwłaszcza że sprzedał się w naprawdę zawrotnej ilości 6 milionów egzemplarzy, co jak na tytuł, który był finansowany z Kickstartera, to jest coś niesamowitego, więc to jest zajebista jakość i mówię to z pełnym przekonaniem. Polecam serdecznie każdemu fanowi JRPG-ów i nie tylko. No i doszliśmy do pierwszego miejsca. Słuchajcie, posilę się tutaj, pudełeczka jeszcze nie mam, bo będę musiał kupić. Będę na pewno kupował wersję na PS5, która da mi pewność, że tam będzie cała zawartość. Teraz ogrywam to na Xboxie Series X. Oczywiście posilę się tutaj okładką pewnego czasopisma, jedynego czasopisma o konsolach. Indiana Jones Wielki Krąg. Nie będę oryginalny, ale no, jest to gra, która w tym roku zaraz po Sea of Stars skradła moje serce jako druga. Jest no to jest po prostu taki taki tytuł, który pokazuje nam, że można jeszcze zrobić naprawdę świetną grę ze świetnym scenariuszem, ze świetnym prowadzeniem akcji. Są tam, wiadomo, jakieś takie rzeczy, które trochę nie zagrały, jeśli chodzi o AI przeciwników, ale naprawdę to nie burzy nam jakby immersji. To jest, powiem wam tak, podczas grania w Indiana Jones jestem już praktycznie na samym końcu gry i powiem wam tak, grałem w różne tytuły przygodowe na przestrzeni lat i miałem porównanie. Grałem w Uncharted 1, przechodziłem na live, Uncharted 2, teraz niedawno przeszedłem, rozpocząłem grać Tomb Raider, Rise of the Tomb Raider i tak jak patrząc na te tytuły i grając w Indiana Jonesa, to Indiana Jones dał mi idealny miks przygody, eksploracji, walki i historii. Też uważam, że Tomb Raider daje taką samą mniej więcej dawkę w odpowiednich proporcjach i odpowiednio rozdzielonych, bo z punktu widzenia jakby walki seria Uncharted dla mnie, zwłaszcza dwójka, zmęczyła mnie strasznie, jeśli chodzi o ilość walki. Grając w Uncharted 2 historia była przepiękna, naprawdę bardzo ciekawa. Rozgrywka i skakanie, eksploracja też, ale no walki było naprawdę za dużo. A Indiana Jones idealnie to wszystko skupia. Jeszcze dodatkowo poznajemy wiele bardzo ciekawych niuansów historycznych z różnych religii, z różnych wierzeń, z różnych lokalizacji. No, tak jak w filmach z Indianą Jonesem jesteśmy rzucani po całym świecie, po ruinach różnych cywilizacji starożytnych, tak więc no, powiem wam tak, cud, miód i orzeszki. To by była moja lista, jeśli chodzi o top 5 z zeszłego roku, ale jeszcze mamy ze dwa tematy, które fajnie by było omówić. I pierwszym z nich jest takie spojrzenie na przyszły, wróć. O, widzicie, będziemy się z tym mylić, albo z datą, konkretnie rokiem, jak będziemy wpisywać, albo pewnie myśląc, że jest jeszcze poprzedni rok, ale Jeśli chodzi o 2025 rok i premiery, mam tutaj ściągawkę. I tak powiem Wam, słuchajcie, odnośnie gier, które według mnie bardzo mogą pozamiatać i zrobić szum. No to pierwszy przykład z brzegu, taki najbliższy, Donkey Kong Country Returns HD, 16 stycznia. No Donkey Kong Country to była naprawdę niesamowita gra na Super Nintendo i powiem Wam, że z przyjemnością zagram w to ponownie. Zwłaszcza, że na SNESie no, grywałem to tak z doskoku na emulatorach. Idziemy dalej. Warto powiedzieć, że będą dwie bardzo ważne premiery akurat na PC-cie gier od Sony, gier, które do tej pory zagramy tylko na PlayStation 5, czyli będzie to premiera Final Fantasy VII Rebirth oraz Marvel Spider-Man 2, obie te gry na PC-ta. A jeśli chodzi o na przykład gry konsolowe, to idziemy dalej. 4 lutego Kingdom Come Deliverance 2 od czeskiego studia, które tworzy kontynuację swojego hitu, który był, mam wrażenie, że był taki trochę, no może trochę niedoceniony, aczkolwiek no powiem, że ja nawet nie wiedziałem o tym tytule. Dopiero powiedział mi o tym Maciek, za co mu serdecznie dziękuję. Będę musiał ten tytuł przejść, żeby mieć jakieś takie wprowadzenie do drugiej części. Widziałem pierwsze trailery i powiem wam, że wygląda to naprawdę niesamowicie. Dalej mamy Assassin's Creed Shadows, no to jest być albo nie być Ubisoftu, więc siłą rzeczy, nawet jeśli ktoś nie czeka z punktu widzenia, żeby zagrać w ten tytuł, no to powiem wam, że jest to bardzo ważny tytuł z punktu widzenia jakby no było nie było branży, bo no, jeśli ten tytuł wtopi, no to Ubisoft chyba naprawdę upadnie, albo ktoś go kupi. Dobra, chwilka przerwy na kawę. Wasze zdrówko, super espresso. Lecimy dalej. Avowed, 18 lutego. To jest gra, której Microsoft też nie może schrzanić. No, zobaczymy, tak? Zobaczymy, jak oni będą to promować. Zobaczymy, czy ta gra będzie promować sprzedaż Xboxa, czy też, jak to ostatnio, gry Microsoftu bardziej promują sprzedaż ich abonamentu Game Pass. Lecimy dalej. Co tu jeszcze widzę? Gothic Remake to na pewno dla fanów Gothica będzie bardzo ważny tytuł. Mafia The Old Country. Wiele osób chciałoby, żeby ten tytuł naprawdę dobrze, dobrze wyszedł. Doom The Dark Ages, Fable, no zobaczymy co z Fable, jak oni to dowiozą. Mam nadzieję, że się uda, zobaczymy. Też prawdopodobnie ma wyjść Ghost of Yotei, czyli sequel Ghost of Tsushima. Też czekam, z chęcią zagram. No i finalnie myślę, że też jest prawdopodobieństwo, aczkolwiek może być przesunięcie w tym tytule, czyli Grand Theft Auto 6. No zobaczymy, zobaczymy. Wiecie, jak to jest ostatnio z premierami gier.
Często są sytuacje, w których są przesuwane, deweloperzy potrzebują więcej czasu, tak więc no, zobaczymy, zobaczymy. Na pewno będzie to w pewnym sensie przełomowy rok i to będzie temat trzeciej części tego dzisiejszego materiału. Co będzie w 2025 roku? Zrobimy taką jakby szklaną kulę, weźmy szklaną kulę Nostradamusa i spróbujmy przewidzieć, co się stanie w tym roku. Pierwsze co, no to może to być, tak jak już wspomniałem o Assassin's Creed Shadows, to będzie sądny rok dla Ubisoftu i albo ten tytuł naprawdę da im, uratuje ich tak jak Final Fantasy uratowało Squaresoft kilkadziesiąt lat temu. Tak, oby to było. Wiem, że wiele osób wiesza psy na Ubisoftie, ale jednak jest to zasłużona firma i no, chciałbym, żeby dostali drugą szansę i żeby się ogarnęli. No bo jednak szkoda by było stracić takiego dewelopera, pomimo tego, że ostatnie gry im jednak nie wychodzą, tak? Ale zobaczymy. Kolejnym tematem, który tak sobie myślę odnośnie, widzicie, znowu to zrobiłem, odnośnie tego roku jest premiera Nintendo Switch 2, no to jest chyba oczywista, bo już jest najwyższy czas, żeby Nintendo zaprezentowało i zrobiło premierę też konsoli, ponieważ no Switch już jakby oddycha rękawami, nie oszukujmy się. I no, nie sądzę, żeby to była jakaś nie wiadomo jaka rewolucja. Wydaje mi się, że Nintendo pójdzie bezpieczną ścieżką i zrobi po prostu kontynuację, rozwinięcie, lepszą wersję Switcha, czyli taki, można by powiedzieć, Switch na sterydach. Albo jakby to powiedzieć, <laughs> używając terminologii growej, to będzie konsola, będzie bezpiecznym sequelem, tak? Bo wydaje mi się, że znaczy ciężko mi jest coś konkretnego przytoczyć, co oni mogliby wymyśleć mega innowacyjnego w tym przypadku. Plus do tego jeszcze, no myślę, że podejdą tak do tematu bezpiecznie, wiedząc, że Switch świetnie się sprzedawał i został świetnie przyjęty, tak więc zrobią pewnie więcej, lepiej, ładniej i tak dalej, tak? Kolejnym tematem w tym roku uważam, że będzie kwestia Microsoftu i to, żeby oni się określili, tak? Bo zobaczcie, ma wyjść Avowed, ma wyjść Fable, I tak zastanawiam się, w tym roku oni według mnie chyba już musieliby się konkretnie określić, jaka jest ich przyszłość, tak? Czy oni będą inwestować w konsole stacjonarne, czy to będą konsole na przykład ten następny Xbox, który wyjdzie, czy to będzie konsola stacjonarna, ale na przykład bez napędu, bo pójdą już w abonament i w cyfrę. No ciężko mi jest zrozumieć ich strategię, bo z jednej strony oni mówią, że tak, konsole to są chwilowe braki konsol w sklepach i tak dalej. No ale kurczę, no tak jak już mówiłem w materiale o Xboxie i o braku Series X, jeśli przed świętami, czyli największym okresem, nie potrafisz dostarczyć w kilku krajach, załóżmy w kilku krajach Europy, odpowiedniej ilości konsol, wiedząc dobrze, że wydajesz 3 hity na koniec roku, czyli Call of Duty, Stalker 2 i finalnie Indiana Jones, Wielki Krąg, no to kurczę, no naprawdę trzeba być naprawdę albo mieć problemy z planowaniem i nie wiem, przewidywaniem popytu, albo po prostu, no nie wiem, czy oni nie wierzą w te swoje tytuły, czy po prostu tylko patrzą, żeby te tytuły sprzedawały po prostu Game Passa, a nie konsole. I bardzo możliwe, że na kilku rynkach tak to wygląda. Więc wydaje mi się, że ten rok będzie rokiem przełomowym z punktu widzenia tego, że Microsoft musi się określić i chyba koniec stania okrakiem na płocie i trzeba wyłożyć karty, a nie zwodzić graczy pięknym uśmiechem Phila Spencera. No i finalnie Sony. Tak też zobaczymy, co Sony zaprezentuje z punktu widzenia PS5 Pro. Czy wyjdą jakieś tytuły, które pozamiatają i pokażą, że PS5 Pro jest warte zakupu dla tych, którzy na przykład zdecydowali się, że nie kupią, którzy uważali, że jest za drogie i nie ma po prostu tytułów, które pokazywałyby, że to jest tytuł, dla którego ja chcę kupić na przykład PS5 Pro. Więc zobaczymy, co Sony w ogóle zrobi i jaka będzie ich polityka, tak? No bo słuchajcie, w zeszłym roku wtopili z tym Concordem konkretną ilość pieniędzy. Bungie cały czas jest w kryzysie, chociaż zostało ono kupione za ciężkie pieniądze i Sony oczekiwało, że Bungie będzie im pomagać swoimi tytułami, z tym, co oni tworzą, niż będą dla nich taką kulą u nogi, tak? I oczywiście zobaczymy, jak to będzie z VR-em, czyli PSVR 2, jak to się będzie rozwijać i czy będzie może więcej gier od deweloperów Sony, no bo tak do tej pory dostaliśmy tylko jedną chyba grę, z tego co pamiętam, i to był w Horizon Call of the Mountain. To była jedyna gra od studiów takich wewnętrznych chyba Sony. Cała reszta to są deweloperzy zewnętrzni. Więc no, bardzo bym chciał, żeby studia Sony, bądź też takie firmy, które bardzo blisko z nimi współpracują i na przykład na PS5 wydają bardzo dużo gier ekskluzywnych. No, żeby oni też zaczęli wydawać więcej takich gier dużych, jakby to powiedzieć, na VR-a od Sony. Aczkolwiek muszę przyznać, że zeszły rok było pod tym względem jednak lepiej i wyszło dużo więcej gier. Aczkolwiek no, wsparcie ze strony Sony jest dalej takie troszeczkę małe. No. I chyba doszliśmy do końca, słuchajcie, to by było na tyle przewidywań ze szklanej kuli, jeśli chodzi o na ten rok. Oczekujcie więcej materiałów na ten temat w ciągu roku, bo wiadomo, że sytuacja będzie się zmieniać. Fajnie, że Bartek też wrzucił swoją listę właśnie top 5, na którą ja też odpowiedziałem swoją. I co? Niedługo rozmawiałem z Bartkiem, niedługo pewnie się spotkamy, nagramy kilka kolejnych materiałów dla Was na oba kanały i tym razem postaramy się nagrać tego więcej, żebyście mieli więcej fajnego kontentu. Jeśli Wam się podobało, zachęcam do zostawienia kciuka. Jeśli do tej pory nie subskrybujecie, zachęcam do subskrypcji kanału, żeby nie minęły Was kolejne materiały w tym stylu. Niedługo też będzie troszeczkę więcej retro, będzie troszeczkę więcej podróży growych, tak więc obserwujcie kanał, pozdrawiam Was serdecznie i jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku. Hej, trzymajcie się!